Będzie to opowieść o Witoldzie Pileckim. Jego patriotyzm i odwaga przeszły do legendy. Historycy piszą o nim, że był jednym z sześciu najwybitniejszych organizatorów europejskiego ruchu oporu podczas II wojny światowej. Podporucznik rezerwy Witold Pilecki wziął udział w kampanii wrześniowej 1939 roku jako dowódca plutonu 19. Dywizji Piechoty. Po jej rozbiciu znalazł się w 41. Dywizji Piechoty. Dowódcą szwadronu kawalerii był Jan Włodarkiewicz, a Pilecki jego zastępcą. Po kapitulacji dywizji 26 września Pilecki nie złożył broni. Wraz z majorem Włodarkiewiczem i jego ludźmi jeszcze do 17 października walczyli z Niemcami jako oddział partyzancki. Późną jesienią 1939 roku w Warszawie przy ulicy Idzikowskiego 11 Jan Włodarkiewicz i Witold Pilecki skupili wokół siebie znaczną grupę ludzi, by założyć organizację konspiracyjną pod nazwą Tajna Armia Polski. Jej podstawowym celem była walka o niepodległość kraju. Mimo postępującego zagrożenia ze strony Niemców i okupacji kraju, 10 listopada 1939 roku założyciele i członkowie Tajnej Armii Polski zebrali się skrycie w kościele garnizonowym przy ulicy Długiej w Warszawie. W obecności księdza Jana Ziei złożyli uroczystą przysięgę.
Przyjmując za dewizę mego życia hasło Bóg, honor i ojczyzna, ślubuję narodowi polskiemu bezgranicznie wierną i ofiarną służbę. Oświadczam, że złożona w swoim czasie wobec Boga przysięga wojskowa obowiązuje mnie nadal w stosunku do obecnego i jedynie legalnego rządu generała Władysława Sikorskiego i do władz Tajnej Organizacji Wojskowej Narodowej Armii Polskiej.
Komendantem Tajnej Armii Polski został Jan Włodarkiewicz, a inspektorem organizacyjnym Witold Pilecki. Na wiosnę 1940 roku Tajna Armia Polski liczyła przeszło 8 tysięcy ludzi podzielonych na plutony, kompanie i bataliony. Potem Pilecki postanowił rozszerzyć działalność swojej organizacji. Za zgodą przełożonych zamierzał dobrowolnie udać się do obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu i tam od podstaw zbudować silny ruch oporu wśród więźniów.
19 września 1940 roku Niemcy urządzili w kilku dzielnicach Warszawy wielką obławę. Tego dnia Pilecki przebywał w mieszkaniu swojej szwagierki, Eleonory Ostrowskiej przy ulicy Wojska Polskiego 40 na Żoliborzu. Kiedy dowiedział się o masowej łapance, choć mógł się ukryć, wykorzystał tę niespodziewaną okazję. Niemcy nie przeszukiwali mieszkania, zapytali tylko o mężczyzn. Ostrowska nie zdążyła odpowiedzieć, kiedy z pokoju wyszedł Pilecki. Był ubrany i przygotowany do wyjścia. Mijając Ostrowską, polecił jej szeptem, by zameldowała o jego aresztowaniu. Sporą grupę ludzi zgromadzili Niemcy w ujeżdżalni pierwszego pułku szwoleżerów w Warszawie. Podczas sprawdzania dokumentów więźniowie byli bici i poniżani. A potem Pilecki znalazł się w towarowym wagonie, ciasno upchany wśród setki mężczyzn. Tak jak inni dusił się z powodu braku powietrza i cierpiał ogromne pragnienie. Kiedy pociąg zatrzymał się, do wagonów wpadli funkcyjni więźniowie. Rozdając na oślep ciosy, przeraźliwie krzycząc, wygonili mężczyzn na rampę. Nie szczędząc razów, ustawili ich w marszowej kolumnie. Wśród wrzasku i przekleństw eskorty ruszyli w stronę obozu. Więźniowie byli oszołomieni brutalnym zachowaniem kapów, pełni najczarniejszych myśli. Wielu z nich ocierało zalane krwią twarze. Szli w milczeniu. Niektórzy próbowali się jeszcze ratować, ale esesmani byli czujni. Seria z karabinu maszynowego dosięgnęła zbiegów. Witold Pilecki przekroczył bramę obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu 22 września 1940 roku w drugim transporcie warszawskim liczącym 1705 mężczyzn. Starannie ukrywał swoje nazwisko. Teraz nazywał się Tomasz Serafiński. Pilecki po strzyżeniu i pośpiesznej kąpieli w kilku kroplach zimnej wody otrzymał drelichowy pasiak i numer 4859.
A kiedy wygnano ich z budynku, często jeszcze nieubranych i mokrych, czekała ich forsowna gimnastyka i musztra mająca zaprawić więźniów do życia w obozie. Starzy, słabi lub chorzy nie wytrzymywali tego wysiłku. Powiększała się więc szybko liczba martwych mężczyzn leżących na placu. Była to wstępna forma selekcji, by przetrwali tylko silni i zdrowi, a więc ci, którzy zdolni będą pracować dla Niemców za niewielką strawę. Potem wystąpił przed nimi Hans Aumeier, kierownik obozu. Wskazując na krematorium, powiedział, że tylko wytężona praca, dyscyplina i posłuszeństwo mogą zapewnić więźniom szansę na ocalenie, bo o wolności powinni zapomnieć. Wolność odzyskają tylko ci, którzy martwi i spaleni ulecą z dymem przez komin krematorium. Przyglądając się więźniom przez pierwsze tygodnie pobytu w Oświęcimiu, Pilecki spostrzegł, że mimo bicia, głodu i stałego zagrożenia śmiercią mogą być oni wartościowymi członkami konspiracji. Łączy ich bowiem nienawiść do Niemców i przemożna chęć odzyskania wolności. Należy ich więc zorganizować i zjednoczyć w walce ze wspólnym wrogiem. Na początek Pilecki zamierzał stworzyć więźniarską samopomoc, a więc dostarczać odzież i żywność ludziom słabym i mniej sprytnym. Chciał też lokować członków konspiracji w dobrych komandach, bo dawały większe szanse na przeżycie niż wyniszczająca praca fizyczna. Musiał również zapewnić sobie łączność z Warszawą. A na koniec, jako zwieńczenie swojej działalności, zamierzał opanować obóz przy wojskowej pomocy oddziałów partyzanckich działających w pobliżu Oświęcimia. Późną jesienią 1940 roku Pilecki zorganizował pierwsze zalążki konspiracji pod nazwą Tajnej Organizacji Wojskowej. Przyjął model piątkowy, to jest pięcioosobowych zespołów, które nie znały się nawzajem. Pierwsze górne piątki zakładał sam. Ich członkowie budowali następne pięcioosobowe grupy, a te kolejne. W ich składzie mogli znaleźć się tylko ludzie budzący absolutne zaufanie, potrafiący znieść nawet najbardziej okrutne śledztwo i którzy mieli silną motywację do podziemnego działania. Od głębokiego utajnienia i obawy przed szpiclami zależało istnienie konspiracji w obozie. Do pierwszej piątki należeli więc wyłącznie ludzie wywodzący się z tajnej armii Polski, którzy znaleźli się w Oświęcimiu. Byli to Władysław Surmacki, dr Władysław Dering, Jerzy de Virion, Eugeniusz Obojski, Roman Zagner. Członkowie tajnej organizacji wojskowej składali uroczystą przysięgę. Miała ona charakter patriotyczno-religijny. Zobowiązywała ludzi do solidarnej walki z Niemcami i zachowania tajemnic organizacji w każdych warunkach i niezależnie od okoliczności.
Konspiracyjną robotę przerwała Pileckiemu poważna choroba. Władze obozu w obawie przed epidemią tyfusu zarządziły dezynfekcję bloku. W tym czasie więźniowie, kuląc się z zimna, oczekiwali na odkażaną odzież i możliwość powrotu pod dach budynku. Pilecki dostał zapalenia płuc i choć miał 40 stopni gorączki, bronił się przed szpitalem. Obawiał się selekcji, zastrzyku fenolu w serce. Dopiero kilkakrotna utrata przytomności spowodowała, że trafił do szpitala. Było to jednak miejsce, gdzie nie leczono pacjentów. Czekano na ich śmierć. Dodatkowym utrapieniem była plaga tyfusowych wszy, z którymi osłabieni chorobami ludzie musieli bezustannie walczyć. Broniąc się przed pewną śmiercią, Pilecki wezwał doktora Deringa, który troskliwie zajął się chorym. Przeniósł go do innego szpitalnego bloku, gdzie były lepsze warunki opieki nad pacjentami. Po kąpieli i sulfonamidowym zastrzyku położył go do łóżka. Dopiero po 10 dniach starannie leczony Pilecki zaczął powoli wracać do zdrowia. A potem doktor Dering zatrzymał go w szpitalu na rekonwalescencję i Pilecki zaczął tam pracę jako sanitariusz. Zajmował się chorymi, karmił ich, pomagał lekarzom. Była to funkcja, która dawała możliwości poruszania się po obozie. Pilecki wykorzystał ją do poznawania ludzi, stale myśląc o rozbudowie swojej organizacji. Działał ostrożnie, nie śpieszył się. Uważnie przyglądał się ludziom i tylko wtedy, kiedy miał 100% pewności, obdarzał ich pełnym zaufaniem. Jednym z nich był Aleksander Wielopolski, który pod koniec 1940 roku został niespodziewanie zwolniony z obozu. Przez niego Pilecki wysłał swój pierwszy raport do Komendy Głównej Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej. Opisał w nim eksterminacyjny charakter obozu i podał nazwiska zbrodniarzy należących do jego kierownictwa. Raport ten został przekazany do Londynu, gdzie rząd polski upowszechnił wiadomości o zbrodniach Niemców w Oświęcimiu. Po odejściu ze szpitala Pilecki kontynuował rozbudowę tajnej organizacji wojskowej. Dzięki znajomym dostał się do komanda pracującego w stolarni. Tam w marcu 1941 roku stworzył dwie kolejne górne piątki więźniarskiej konspiracji. Weszli do niej m.in. bracia Kupcowie, Antoni Rosa, Witold Szymkowiak, Stanisław Gutkiewicz. Później, kiedy stolarnia została przeniesiona do obszernego budynku garbarni, gdzie mieściły się też komanda szewców, krawców i ślusarzy, powstały następne górne piątki.
Nie tylko mordercza fizyczna praca pod gołym niebem dziesiątkowała więźniów Oświęcimia. Zimno, głód i mokry, bagienny klimat przyczyniały się do wyniszczenia ludzi. Śmiertelność powiększały też sadystyczne skłonności niektórych funkcyjnych więźniów, w większości niemieckich kryminalistów. Ze szczególną satysfakcją znęcali się oni nad ludźmi, którzy byli u kresu sił. Specjalną formą prześladowań były wielogodzinne apele. Dźwięk obozowej syreny oznajmił, że z obozu zbiegł jeden z więźniów. W takich wypadkach Niemcy stosowali odpowiedzialność zbiorową i na czas pościgu wygnali ludzi z bloku. Była mroźna marcowa noc. Od pobliskiej Soły wiał lodowaty wiatr przenikający do szpiku kości ludzi odzianych tylko w swoje cienkie, drelichowe ubrania. Dzięki swoim kontaktom Pilecki potrafił załatwić sobie dobre robocze komando, które chroniło go przed wyczerpującą pracą fizyczną. Nie mógł jednak uniknąć dolegliwości życia w obozie koncentracyjnym. Śmierć towarzyszyła mu na każdym kroku. Mróz i wiatr zaczęły boleśnie dobierać się do więźniów. Osłabieni głodem ludzie szybko opadali z sił. Pierwsi osuwali się na ziemię starsi i chorzy więźniowie. Kapowie kopniakami zmuszali ich do wstania, a kiedy oni znowu padali, dobijali ich razami drewnianych pałek. Pileckiego też szybko opuszczały siły. Poważnie obawiał się, że nie wytrzyma tej wielogodzinnej stójki na mrozie. Niemcy kontynuowali pościg za zbiegiem. Świadczyła o tym kolejna zmiana esesmanów. Byli wypoczęci, najedzeni. Dla nich ten apel mógł trwać jeszcze bardzo długo. Późny zimowy świt zastał mocno przerzedzoną kolumnę więźniów. Kilkudziesięciu ludzi leżało bez życia na ziemi. Ludzie przyglądali się mordowaniu kolegów oczami bez wyrazu. Byli zupełnie wyczerpani, obojętni na wszystko. Myśleli tylko o jednym, żeby apel wreszcie się skończył. Pilecki był zupełnie wyczerpany. Spuchnięte nogi uginały się pod nim. Gdyby nie podtrzymujące go ręce silniejszych kolegów, osunąłby się na ziemię i padł pod pałkami kapów. I wtedy jeden z więźniów ruszył w stronę drutów będących pod wysokim napięciem. Pełen beznadziejnej desperacji wybrał nagłą samobójczą śmierć, bo uwalniała go ona od wielogodzinnych tortur głodem, strachem i zimnem.
Po długim i energicznym pościgu Niemcy schwytali zbiega. Został mocno pobity, a następnie w błazeńskim kostiumie sprowadzony na plac. SS-mani nie kryli zadowolenia. Uprzedzali przecież więźniów, że z Oświęcimia nie można uciec, a zbiegowie będą surowo karani. A potem więzień dostał 25 uderzeń bykowcem. Mimo dotkliwego bólu musiał je głośno liczyć. Jeżeli pomylił się, bicie zaczynało się od początku. Egzekucje zakończyły przysiady, które cyniczni oprawcy kazali wykonać zbiegowi. Miały one pobudzić krążenie krwi w jego zmaltretowanym ciele. Słaniającego się na nogach więźnia odprowadzono do bloku 11, gdzie w głodowej celi czekała go śmierć. Drastyczna kara, którą poniósł zbiegły więzień, i pełen ofiar apel miały przykładnie zniechęcić ludzi do podejmowania ucieczek. Nie zaniechano ich jednak, a ogół więźniów solidaryzował się ze zbiegami. Ucieczki bowiem były jedną z form walki z Niemcami i podejmowano je do końca istnienia obozu. Mimo stałego zagrożenia śmiercią, obecności szpicli i donosicieli, Pilecki kontynuował pracę nad rozbudową swojej konspiracyjnej siatki. Nie bez trudu i przekupując funkcyjnych więźniów, zmienił komando, by znaleźć się w grupie więźniów zatrudnionych poza obozem przy rozbiórce wiejskich domów w Brzezince. Obóz rozrastał się i potrzebował coraz więcej przestrzeni. Kiedy o świcie wychodzili do pracy, widzieli grupy wynędzniałych rosyjskich jeńców, których transporty pojawiły się w obozie po wybuchu wojny z Rosją w czerwcu 1941 roku. Ich los był jeszcze gorszy od pozostałych więźniów Oświęcimia. Przez wiele dni stali na mrozie, prawie nadzy, obdzielani głodowymi racjami żywności. Pracując za drutami, Pilecki wciągnął do konspiracji kilkunastu ludzi, ale przede wszystkim nawiązał kontakt z ludnością cywilną. Przekupując strażników, wspierała ona więźniów, dostarczając żywność, odzież i lekarstwa. Część tej pomocy trafiała do konspiracji Pileckiego. Teraz przystąpił on do budowania łączności. Przez kobiety przynoszące żywność przekazywał skrycie raporty do Komendy Głównej ZWZAK. W ten sam sposób odbierał przeznaczone dla siebie rozkazy. Wracając z pracy, nieludzko zmęczeni i często głodni, musieli jeszcze przynieść do obozu po kilka cegieł, z których powstawały nowe bloki dla stale przybywającej liczby więźniów. Z grupy Rosjan pozostała garstka. Przez krótki zimowy dzień wielu z nich zmarło z głodu i wyczerpania.
W obozie w głębokim utajeniu, poza organizacją Pileckiego, podporządkowanej Komendzie Głównej ZWZAK, działały niezależnie od siebie inne organizacje konspiracyjne. Była to przede wszystkim związana z Polską Partią Socjalistyczną grupa Stanisława Dubois. Na czele ugrupowań prawicowych stali Jan Mosdorf z Obozu Narodowo-Radykalnego i Roman Rybarski ze Stronnictwa Narodowego. Z inicjatywy Pileckiego nastąpiło zjednoczenie wszystkich grup konspiracyjnych. Wyrazem politycznego porozumienia było spotkanie wigilijne w 1941 roku. Po zjednoczeniu obozowe podziemie, które przyjęło nazwę Związku Organizacji Wojskowych, liczyło przeszło 1000 członków. Na jego czele stanął pułkownik Jan Rawicz. Ponieważ przewidywano podjęcie walki z załogą obozu, wyznaczono dowódcę bojowego. Został nim major Zygmunt Bogdanowski. Witold Pilecki, jak dotychczas, zajmował się kierownictwem organizacyjnym konspiracji, a Henryk Bartosiewicz był jego zastępcą. Pileckiemu nie wystarczały opracowane dotąd sposoby kontaktu z krajem. Aby zapewnić organizacji stały dopływ bieżących wiadomości, musiał zdobyć radio. W komandzie elektryków, w którym było kilku członków podziemia, naprawiano radioodbiorniki należące do załogi obozu. Z części, które udało się stamtąd potajemnie wynieść, zmontowano radio dla Pileckiego. Ukryto je w szpitalu w bloku 21. Nocą, kiedy w bloku nie było Niemców, Pilecki i wtajemniczeni więźniowie słuchali komunikatów BBC dotyczących wydarzeń w kraju i przebiegu walk na frontach. Wiadomości, zwłaszcza te krzepiące i mobilizujące ludzi do przetrwania, rozpowszechniano potem w tłumie więźniów. Była to jeszcze jedna forma walki z obozowym terrorem. Gestapo uderzyło 2 kwietnia 1942 roku. Niemcy wiedzieli już, że w obozie działa silna więźniarska konspiracja. Nie znali jednak nazwisk jej członków. Dopiero po donosie jednego ze szpicli rozpoczęły się aresztowania. Pierwszy zatrzymany został pułkownik Jan Karcz, który od dawna tkwił w robocie konspiracyjnej Związku Organizacji Wojskowych. Wiedział więc o nim bardzo dużo. Miał liczne kontakty, znał nazwiska. Aresztowanie Karcza bardzo zaniepokoiło Pileckiego. Obawiał się, że pułkownik nie wytrzyma śledztwa i konspiracja poniesie ogromne straty. Byli już przecież przygotowani do wzniecenia buntu więźniów. Mieli niewielki magazyn z bronią. Gdyby Niemcy dowiedzieli się o tym, dziesiątki ludzi zostałoby rozstrzelanych, a organizacja rozbita. Karcz nie zawiódł. Choć był okrutnie przesłuchiwany przez 9 dni, nie powiedział Niemcom ani słowa o więźniarskiej konspiracji. Pilecki z ogromną ulgą słuchał relacji pułkownika. Budowane z tak wielkim trudem obozowe podziemie mogło dalej działać.
Ale wkrótce nastąpił nowy, bolesny cios. Zapełniły się bunkry 11 bloku aresztowanymi ludźmi podziemia. Ginęli oni pod ścianą straceń, w głodowych bunkrach i stojących celach. Pilecki nie poddawał się. Straconych ludzi zastępował nowymi i przyjmował od nich przysięgę. Wiązał porwane nici swojej konspiracyjnej siatki. Jednocześnie słał coraz bardziej niecierpliwe ponaglania do komendy głównej AK. Oczekiwał na rozkaz, który pozwoliłby mu podnieść bunt więźniów. Ale Warszawa milczała. Niemcy nie zaprzestali walki z obozowym podziemiem. Na początku kwietnia 1943 roku przeprowadzili kilka kolejnych selekcji więźniów, aby odesłać ich do innych obozów. Wybierano ludzi podejrzanych o udział w konspiracji. Niemcy domyślali się, że posiadają oni zwykle niskie numery i są bezpiecznie urządzeni w dobrych komandach. Pilecki z ogromną troską przyglądał się akcji Niemców. Organizacja traciła ludzi. Wobec braku odpowiedzi z Komendy Głównej AK postanowił osobiście interweniować w Warszawie. Rozpoczął przygotowania do ucieczki. Ale najpierw na ściśle utajnionym spotkaniu przekazał Rawiczowi i Bogdanowskiemu wszystkie sprawy związane z przygotowywanym od dawna buntem więźniów. Bartosiewiczowi zaś powierzył stronę organizacyjną podziemia i swoje liczne kontakty. Zobowiązał się też, po przybyciu do Warszawy, do utrzymywania z nimi ścisłej łączności. Na miejsce swojej ucieczki Pilecki wybrał piekarnię, bo leżała poza obozem. Edward Ciesielski i Jan Redzej również zdecydowali się zbiec z Oświęcimia. Wszyscy mieli przygotowane cywilne ubrania, zegarki, pieniądze, a także kapsułki z cyjankiem potasu. Zbyt dużo wiedzieli o konspiracji w obozie, by żywi mogli dostać się w ręce Niemców. Na ucieczkę wybrali noc z 26 na 27 kwietnia 1943 roku. O 2:00 w nocy przystąpili do akcji. Ciesielski musiał obezwładnić strażników. Wbrew oczekiwaniom nie było to trudne zadanie. Spostrzegł bowiem, że mieli oni zwyczaj pić silnie zaparzoną kawę, by pokonać senność. Podał im więc dzbanek z kawą, do której wcześniej wsypał mocny środek nasenny. Pilecki wziął na siebie odłączenie alarmowej syreny. Tymczasem zardzewiałe śruby długo nie chciały ustąpić. Wreszcie z ogromnym trudem włączył alarm. Redzejowi też nie szło łatwo. Miał odciąć telefoniczną łączność z obozem. Światło reflektorów co jakiś czas oświetlało budynek piekarni. Było to poważne zagrożenie dla akcji Redzeja. Dopiero więc za trzecim razem przeciął telefoniczny przewód. Spotkali się pod tylnymi drzwiami budynku. Szybko uporali się z metalową sztabą mocującą drzwi. Przed nimi nie było nikogo. Biegiem więc ruszyli w stronę płynącej niedaleko Soły.
Nad rzeką zrzucili z siebie znienawidzone pasiaki i weszli do lodowatej wody. Wtedy dostrzegł ich patrol niemieckich żołnierzy, którzy natychmiast zaczęli do nich strzelać. Szybko więc skryli się w nadrzecznych krzewach, a potem pełznąc na łokciach oddalili się od rzeki. Biegli całą noc. Nie pozwalali sobie na odpoczynek. Obawiali się pościgu. Dopiero o świcie odważyli się wejść na plebanię w Alwerni, gdzie proboszcz pozwolił im odpocząć i obficie ich nakarmił. A kiedy wychodzili, dał im przewodnika, by mogli bezpiecznie przekroczyć granicę III Rzeszy. Zmierzali do Bochni, do domu znajomych Redzeja. Mieli przed sobą 60 kilometrów. Szli tylko nocami. Z rzadka tylko i ostrożnie zaglądali do chałup na skraju wsi, prosząc o żywność i wodę. Nie odmawiano im, domyślając się po ich ogolonych głowach, że są zbiegami z Oświęcimia. Kiedy już byli blisko celu, postanowili iść za dnia. Ich niefrasobliwość mogła skończyć się tragicznie, bo natknęli się na niemieckich żołnierzy, którzy otworzyli do nich ogień. Uciekali co tchu. Pilecki został podwójnie ranny w rękę. Rana bardzo krwawiła. Była to ich ostatnia dramatyczna nie poszła na marne. Głęboki patriotyzm i niezwykła odwaga cechowały też Pileckiego w dalszych kolejach jego życia. Wziął udział w Powstaniu Warszawskim, a po wojnie, wierny żołnierskiej przysiędze, kierował w kraju wywiadem drugiego korpusu generała Władysława Andersa. Aresztowany pod fałszywym zarzutem współpracy ze Stanami Zjednoczonymi i po niesprawiedliwym procesie otrzymał karę śmierci. Wyrok wykonano 25 maja 1948 roku. Pamięć o Witoldzie Pileckim jest jednak ciągle żywa. Zajmuje on trwałe miejsce wśród najbardziej ofiarnych postaci polskich patriotów.